Ej, no dobra, dlaczego nie ma nic na YouTubie dosłownie fajnego? What the shit? Dobra, konfitura. Zobaczymy, jak dymi, kurwa, jak w kurwa dziadu ziomków, co źle parkują. Konfitura wrzucił odcinek, który nazywa się Przerzucanie drewna. Moczydło, odcinek piąty. Gdzie jest kurwa moczydło, nie?
Zawsze można zostawić samochód.
Dlaczego nie mogę tam?
Bo oni później nie wyjadą.
No i chuj. A ja położyłem,
O kurwa, jak szponcą! Drzewo położyli ty, żeby kurwa nie wyjechali. Ja pierdolę, to są popierdoleńcy.
położyłem, żeby nie wyjeżdżać.
No ładnie.
Szpontfitura.
Tak wygląda zieleń pod moczydłem, zanim zostanie rozjechana.
Tak właśnie powinien wyglądać trawnik na Alei Prymasa Tysiąclecia w Warszawie. No zobaczcie, jak wygląda, tak?
Tu troszkę było jeżdżone w
O, tutaj już widać, jeżdżone było.
zeszłym roku.
Tragedia.
Już odrosło. No i tutaj na razie jest naprawdę nieźle. Zobaczymy za jakiś czas. Witamy w sezonie dwa tysiące dwudziestym
O kurwa, ty, ja myślałem, że to jest z tego filmiku. A on tu specjalnie wrócił, żeby pokazać, że jest chujnia. Dobra, on jest kurwa kozakiem.
piątym. Jest cieplutko. Jest parkowanie na zieleni. Już trochę podejschło.
Podejschło trochę już, kolega.
Trochę się pomieszczyło. No i będzie zastawiane już do końca wakacji. Nic się z tym nie da zrobić. No kto by przewidział w ogóle taką rzecz? Elegancko.
No chujowo, no ale kurwa, dlaczego nie ma tam miejsc parkingowych nigdzie?
Bardzo tutaj przed samym wejściem
Ej, oni by mogli wyjechać tutaj ten trawnik i zrobić miejsca parkingowe i wtedy konfitura by nie płakał i ludzie mogliby normalnie parkować, wiesz? Przecież ja powinienem być kurwa prezydentem Warszawy. Jak Rafał Trzaskowski tego nie ogarnął, to ja bym sobie po prostu odpalił YouTube'a, oglądał konfiturę i bym mówił, o, tutaj trzeba zrobić parking, bo ludzie nie mają gdzie parkować. Easy.
na baseny. Tutaj ludzie czekają, a tu zrobili sobie parking. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Fantastyczne.
No właśnie, i po co on płacze za to trawa, no co ona, niech zalewają betonem. Właśnie! Ej, Sirocco, klasa czy obciach? Mi się na przykład podoba furka taka, Sirocco. Tutaj akurat jakaś się rozjebana letko, ale taka fajna. Jak ładne Sirocco, to fajne Sirocco. Ja pierdolę, oni to ładnie wyszponcą tutaj. O, już widzę to miejsce. O, dzisiejszy bohater. Naklejeczka fake taxi. To jest chyba Civic? Szczur się nie przyciśnie, ty.
A to jest jazda pod prąd.
Uuu,
Dawaj.
Kaliega!
Je, jedzie pani pod prąd, proszę pani.
To jest pana rower?
Jedzie pani pod prąd, proszę pani.
No, wiem, ale pytam się, czy to jest pana rower?
To niedobrze.
Bo sobie wjechała na trawę.
No. Nie może pani przecież.
Słucham?
Nie może pani. Jak na, tra na trawę?
A inne samochody mogą.
Ja p***dolę, zajebiste, nie? Kocham to. Z takim spokojem odpowiada, ludzie się tak rage'ują.
A jesteś policjantem?
Nie.
No to kurwa, to nie możesz nagrywać.
Mogę.
RODO obowiązuje.
Mogę.
No nie możesz.
Mogę. Można nagrywać wszystko, nie można upowszechniać wizerunków na przykład. Znam się na tym dość dobrze. Zajmuję się tym, no można powiedzieć, że zawodowo też.
Tak?
No.
Ej, no bez kitu, konfitura normalnie wpisiana z takich filmików pewnie, nie?
A wy co, czy coś, coś wam źle zrobiło? Źle zrobiłem coś?
Jak jechała samochodem.
Słucham?
Dobra, na razie.
A to pani jechała.
No i pogadali.
No przepraszam, no tylko filmowałem sobie.
Dobra, by the way, jak można kurwa chodzić po ulicy kurwa bez koszulki, nie? Przecież to jest najgorsze.
Tak.
Mógłby pan przesunąć na
Ale to ja tu zaparkowałem sobie.
Ale czy mógłby na chwilę pan przesunąć?
Nie, tu jest dobrze. To jest takie dobre miejsce na rower.
Uważaj, bo cię z tyłu atakuje.
Ojejku.
Masakra.
Nie mogę?
No nie, no tu, tu zaparkowałem, no jak mam
Nie mogę, nie mogę, nie, nie możesz, kurwa.
przestawić?
To jest twoje?
No nie da rady nic z tym zrobić.
Twoje?
No.
Ale dlaczego nie mogę to?
No bo tu zaparkowane jest już. Tu też nie możesz, tam też stoją samochody, a tu stoi rower.
Dobra, ale... Ale mogę tam?
Ale ja tu już zaparkowałem.
Dobra, ale rozumiem, dlaczego nie mogę tam?
<laughs> Jak to?
<laughs>
Na trawnik?
Tam, tam mogę, tam, tam mogę.
To jest trawa. To nie wolno.
Ej, tu tego, tego mogę tutaj zaparkować ten?
Cze-
Ile, ile samochodów patrzeć?
No, tyle wystarczy, tak,
Dobra, on ich tak świetnie bejtuje, to jest taki skurwysyn.
tak myślę. Tyle wystarczy.
Wystarczy tam, tam mogę, ale tam, tam
Tego tam tutaj mogę, a tamtego nie, tutaj.
mogę.
No.
Dlaczego nie mogę tam?
No to tam
Dlatego, że tam jest wejście do basenu publicznego i idą na basen na moczydle. Aha, to temu zakurwają bez koszulek.
dalej.
Przepraszam, proszę.
<laughs> Nie wolno jeździć po trawie w Polsce.
Proszę.
To jest wykroczenie, rozumiesz? To jest wykroczenie. Mandat za jazdę po trawie.
Ale Wiem, ale dlaczego nie mogę?
Rozumiesz?
To jest. To
Przecież on mu kurwa wytłumaczył dosłownie, dlaczego nie może.
jest bajka.
No nie możesz, no.
Strasz miejska chyba, kurwa.
Już zadzwonione jest. Już jest zadzwonione.
Dlaczego nie mogę tam? Dlaczego?
Bo to jest trawa.
Ja szukamy tego, co konfiturę nagrywa.
Ale wiem, ale jaki...
Dzień dobry.
A, cześć! Weź tu kurwa ich wszystkich wy, wypalać są wszyscy kurwa.
Ja...
Ja, ja zaraz...
O, przyszedł szeryf jakiś drugi. Kurwa, jak się nastroszył ziomek, ty.
To jest nie wolno, bo się niszczy.
E? To jest trawa, kurwa.
Niszczy się.
Tu nie będziesz.
Blokujesz drogę. Tu ludzie chcą przejechać. Blokujesz drogę. No nie można, no.
Tam kurwa kiedyś wjeżdżali.
Wiem, rok temu byłem.
Dzisiaj to oglądam.
No tragedia. Tam po drugiej stronie.
Tragedia.
Tam po drugiej stronie są miejsca.
Dobra, dobra, dobra.
Ale płatne. Macie pieniądze na płatne?
Dobra.
Ja pierdolę. To był Ryda Warrior? Czemu nie można tu parkować? Bo e. Nie można tu parkować, bo e.
Będzie parkować.
Ale to jest ten sam. To jest ten sam.
<laughs>
A, to to, no.
To jest druga runda.
Zobaczysz, jak? Zobaczysz, kurwa!
Nie denerwuj się.
Co patrzysz, k***a? Nie możesz patrzeć, k***a.
Tak.
Na parę, suka!
Aparat, su***a, co?
Nie denerwuj się tak.
Ja pierd...
Nie włączyłeś?
Włączyłem.
Ale tu w ogóle maszyny są.
Zajebiste.
Tak, to przeniesiemy. Zobacz.
On dzisiaj tam nie zaparkuje, bo e.
Czy nie? O! Na luzie, nie?
Tak. Poczekaj! Czego?
Ej, dobra, w ogóle tu się trafił losowy jakiś patriota prawdziwy.
Dalej, dalej.
On chodzi normalnie z godłem Polski na piersi. Spotkał losowo, gada, o, tutaj nie konfitura, gada, ej, tu nie można parkować. I on się dołączył po prostu i jest z nim kontenci, nie?
Tam, gdzie mój rower.
No ale oni później nie wyjadą przecież.
No i chuj. A to nasz problem jest? Dobra, dawaj pod rower.
No ciekawe, jaki będzie zdziwienie.
Uważaj, bo cię rozjedzie tu. Człowiek cię rozjedzie.
Pan to przesunie, a ja to poprawię.
A dlaczego pan tu wjechał?
Ja p***dolę, zajebiste.
To teraz ja w drugą stronę, dobra?
Что сделаешь?
Ja teraz w drugą stronę, dobra?
Ты обратно поставил?
No jak?
A ten tam ty, patrzy, ile ma na liczniku, jak za dzieciaka się robiło, <laughs> się podchodziło, jak jakieś fajne auto stało, to się zawsze patrzyło, ile ma na liczniku i wtedy się stwierdzało, czy jest zajebiste, czy nie.
Zobacz.
Co, co? No, no czemu mu drzwi otworzył?
Zobacz, jak ładnie. Fajnie?
Не, надо выехать.
No jak?
Я положу назад.
A ja położyłem, żeby nie wyjeżdżać.
Ну ладно.
I co teraz?
То встану, буду спать.
Dobra.
Ну давай, буду ждать, пока ты тут домой.
Kurwa, nic nie rozumiem, co on gada.
Zobaczymy. Idź spać.
To gdzie trzeba
Ty, ale mi się wydaje, czy konfitura wyglądał kiedyś inaczej w ogóle trochę.
napisać, żeby słupki dali? To trzeba iść do zarządu dróg, nie?
Zarząd
On miał chyba taką dłuższe włosy.
Zieleni Miejskiej. Przede wszystkim jak takie czarne, to są zarządu zieleni.
Mógł obciąć? Dobra, nie wiedziałem, że konfitura ma pozwolenie na ścięcie włosów. Poszliśmy kawałek dalej, a kamera w rowerze cały czas nagrywała. Ziomek robi speedrun, nie? Ziomek robi speedrun, żeby wyjechać. No i się udało, się udało cierpowi. Mam luźne pytanko, czy on jest bezrobotny? No, miejmy nadzieję, nie? On serio robi dużo wyświetleń na tym YouTubie. Mi się wydaje, że on to na luzie może z tego YouTube'a żyć. Uuu, Białoruś, Kaliega, będzie dym. Haha, on jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie.
Piękny.
Proszę, potrzebny wyjazd a teraz?
To taka zabawa.
A?
Taka
To taka zabawa.
zabawa.
Zabawa?
No.
Czemu?
Przerzucanie drewna.
A, okej. To mogę wyje- wyjeżdżać?
Gdzie?
Tutaj.
Dlaczego?
Do, do domu.
A wie pan, że nie wolno po trawie jeździć? Że tu jest chodnik, że tu ludzie chodzą?
Ja przepraszam, tutaj ja zrobił dwa kręga, ja pojechał, do, zawsze graję tu te, tenisa.
No.
I nic miejsca.
Tam są miejsca.
Nie, tam nie ma miejsca tu. Ja tam na trzydzieści minut, a тут spóźnił się.
Byłem tam, są tam miejsca. No trudno, no.
No to przepraszam, тут ja nie, ja nie, nie do tego, ja nie wiem, тут zawsze można zostawić samochód. No nie, no nie dzisiaj.
No, tu można. No nie, bo jest ciepło.
No, bo ciepło.
Można przyjechać autobusem. Na przykład, nie?
No tak,
To jest takie piękne.
tak, ja no, nie, nie mogę czekać za dwie godziny, kiedy to, to pan powiedział, że zrobił zdjęcie i wszystko to, co to e, samochodu i tak dalej.
Aha. No rozumiem.
To proszę. To nie, nie, nie ma, nie ma czasu. To, to jak, jak to...
W czym mogę panu pomóc? Mam nie ruszać drewna?
No to... No tak. To mogę trochę i, i tam e, zostawić jak było.
Aha.
Może?
Tak? Tak jak było?
Tak.
Zostawi pan? Bo teraz jest odwrotnie.
Ja zostawię. Ja, ja zostawię jak było.
No dobrze.
Okej, dzięki. Dziękuję bardzo. I przepraszam jeszcze.
Majusiu?
Dobra, da mu czy nie? Ale słuchajcie, okazał skruchę, tak. Ja myślę, że on mu da wyjechać. Tylko ciekawe, czy oskamuje, czy faktycznie zatrzyma się i poprawi. Nie no, prawy człowiek! Prawy człowiek, patrzcie, normalnie. Good ending. Klasa czy obciach? No k***a klasa, tak? Jak zrobił, tak powiedział. Znaczy, jak powiedział, tak zrobił. Człowiek czynu.
Było dokładnie tak.
A wie pan, po co to jest?
Co to jest?
Po co to jest?
Po co to jest?
No.
E, no co, samochody tutaj nie...
No dokładnie. I dlatego to tu leży. I tu się nie powinno wjeżdżać. To się niszczy zieleń.
Okej.
Ona tak wygląda, bo już jest...
A czemu nie mogli wszędzie zrobić takich płotków, jak tutaj są te takie stalowe czy tam aluminiowe? Bo nie ma kasy? A no tak, <laughs> trzeba wyjechać w Warszawie na jakieś inne gówno.
Wygląda tak.
Okej, nie będzie już. No.
Powiem od razu, dlaczego tego kierowcę wypuściłem, a tego poprzedniego nie. Otóż zobaczcie, z tego miejsca da się wyjechać na tyle różnych sposobów, że już człowiek czasem opada z sił i no nie ma na to ratunku. Kierowcy zawsze znajdą drogę.
Obciach, w tym przypadku obciach. Jebany, zmieścił się. Szacun. Obciach.
O, jedzie pod prąd. O,
Klasik, kurwa, taksiarze. Oni to w ogóle... Mm, oni jeżdżą często, jakby ich kurwa przepisy nie dotyczyły, nie?
pod prąd jedzie.
Ej, ale imagine miec takiego pecha, jedziesz do Polski, ledwo dukasz po polsku i trafiasz na konfiturę, który cię troluje i się srasz, bo myślisz, ze zlamel prawo i teraz jeszcze z kryminalista poszukiwanym, a on se bekę robi.
No ale nie myślisz, że złamałeś prawo, tylko no faktycznie łamiesz prawo. No tutaj to skurwysyństwo.
Teraz pokażę Wam wolne miejsca postojowe. To jest znak parking. I teraz proszę, raz, dwa chyba, trzy,
No tutaj to ja bym na przykład nie stanął. Ale to przez to, że ten Passat tak chujowo stoi. No może bym stanął.
cztery, no pięć powiedzmy,
O, tutaj już bym stanął. No, ni chuja, tutaj bym nie stanął.
sześć,
Tutaj tak.
siedem. To wszystko, co tu widzicie, to wymalowane liniami, to są wolne i bezpłatne miejsca, znaczy płatne, ale publiczne miejsca postojowe. Tam stoi tylko ekspozycja Nissana, ale to wszystko jest parking miejski płatny. Tutaj proszę bardzo, dalej, o, tu jest miejsce. Tutaj mamy po prawej jedno miejsce, drugie miejsce.
No faktycznie skurwysyny jebane.
No i teraz Wam pokażę tylko jak daleko trzeba stąd jechać na basen na jednym ujęciu w tej chwili, czyli w momencie, w którym parkują samochody na trawie. To jest, od razu mówię, to jest jeden z wielu parkingów tu w okolicy, ten jest najbliżej. Jakbyście
No dobra, ale nadal to jest siedem miejsc, a tamtych aut kurwa wygląda jakby było z pięćdziesiąt, nie?
pojechali dalej w osiedla, to tego będzie więcej. O, żebyście mieli pewność, że to jest ten sam dzień. Tam mamy Skodę, z której przed chwilą się Państwo wypakowali.
No ale w kurwę mało miejsc w tej Warszawie jest, nie?
I tam mamy samochody parkujące na trawie.
Dobra, ale i tak bardziej niż ci wszyscy kierowcy, którzy tak chujowo parkują, to jeszcze bardziej mnie wkurwiają małe pojeby na tych hulajnogach elektrycznych, co zapierają chuj wie ile, nie? I jakby mnie to bardziej tiltuje. Ogólnie duże miasta mają problem z parkingami. Stary, jakbyś zobaczył kurwa u mnie na osiedlu we Wrocławiu, co się odpierdala. Ludzie parkują jak popadnie, bo kurwa nie ma miejsc, nie? Ja pierd... Shoutout. Jak autem jeździsz, Mati? Zajebiście kurwa jeżdżę. Zdałeś prawko za pierwszym? Tak. I to nie jest bait, serio. No serio zdałem za pierwszym, kurwa. No nie, nie żartuję, nie? No kurwa, no przysięgam. No nie wiem, jak to udowodnić. Zdałem za pierwszym i teorię, i praktykę. Dzwoń do rodziny? Nie. Ci co za pierwszym zdają kurwa jeżdżą? Co to za rozkmina w ogóle?